Media w Polsce ostatnimi czasy żyją tematem tarczy antykryzysowej i o tym, jak ta tarcza antykryzysowa się sprawdza, czy być może w najbliższym czasie należałoby oczekiwać lepszej sytuacji polskich firm i przedsiębiorców, czy też może więcej wniosków o upadłość. O tym chciałbym porozmawiać z panią Magdaleną Biedrzycką, adwokat biznesu Salire Kancelaria Prawna. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Podstawowe pytanie, jak wiele firm wystąpiło o pomoc w ramach rządowej tarczy antykryzysowej?
Tutaj trudno powiedzieć o ilości firm. Rząd przede wszystkim posługuje się informacją o wielkości środków, które zostały już wypłacone. Na chwilę obecną, z tego co ja się orientuję, to jest ponad czterdzieści miliardów złotych. Tutaj, um, tutaj wydaje się, że to jest kwota duża, jednak trudno to ocenić w kontekście też tego, jak duże są straty tych firm i jaka pomoc tak naprawdę byłaby im potrzebna. Tarcza na pewno w pewien sposób pomogła, a czy wystarczająco, no to trudno tutaj na chwilę obecną powiedzieć, czy to jest wystarczające.
A jakie branże najczęściej wnioskują o pomoc?
Najczęściej te branże, które najbardziej ucierpiały, które zostały tak naprawdę zamknięte z, z dnia na dzień, czyli restauracje, czyli hotele, tutaj wszystkie firmy, które zajmują się turystyką, eventami, no to są branże, które ucierpiały najbardziej, ponieważ tak naprawdę ich biznes został wyłączony. Nie mają obrotów, więc, a, a koszty jakby cały czas pozostają, które muszą być pokrywane. Tutaj w stosunku do tych firm też o tyle jest to trudne, że nawet to odmrożenie gospodarki nie będzie od razu oznaczało, że one wrócą na ten sam poziom obrotów. Więc, więc te firmy najczęściej korzystają. Poza tym z tej pomocy też korzystają firmy, które są, które pracują w oparciu o handel zagraniczny. Pamiętajmy tutaj, że wszystkie granice są pozamykane. Na chwilę obecną wszelkie usługi transportowe, wszelkie sprowadzanie towarów czy eksport towarów no jest ograniczony, więc wszystkie firmy, które na tym bazowały, też mocno ucierpiały, pomimo że odgórnego zakazu jakby państwa co do samego handlu nie było, no to utrudnienie było bardziej takie fizyczne, ponieważ te towary nie mogły być tak łatwo przewożone. Więc te branże, ale nie tylko, bo tak naprawdę koronawirus wpłynął na bardzo wiele firm i wiele branż, które nie zostały ograniczone bezpośrednio przez działania czy rozporządzenia rządu, ponieważ zmieniły się nawyki konsumentów, zmieniły się potrzeby konsumentów i, i teraz część tych firm jakby musi na nowo, na nowo podejść do tej sytuacji, w szczególności tutaj mówię na przykład o usługach.
o tym, że, że ludzie już częściej korzystają na przykład z, ze szkoleń online, z, ze wszystkich dostaw produktów online i firmy, które do tej pory na przykład nie funkcjonowały w ogóle w internecie, mają bardzo duże wyzwanie, żeby do tego internetu się dostać i żeby do tego klienta z powrotem jakby dotrzeć. Więc to jest duża rzesza firm, które występują o tą pomoc, ponieważ one też mocno ucierpiały.
Strona rządowa argumentuje, jak wiele zyskało dzięki tarczy. Z kolei ci, strona, jak można powiedzieć, opozycji oraz ci, którzy są nie do końca rządowi, mówią o tym, że tarcza antykryzysowa nie jest dostateczną pomocą dla przedsiębiorstw. I teraz pytanie do Pani jako eksperta, jako osoby, która ma styczność z firmami, które wymagają tej pomocy. Sądzi Pani, że ta tarcza antykryzysowa w takiej formie jak obecnie, takiej to właśnie była też aktualna przez rządzących, czy to dostateczna pomoc dla polskich przedsiębiorców?
To jest pomoc, bo wyobraźmy sobie sytuację, w której tej pomocy w ogóle by nie było. No to mielibyśmy no, tragiczną sytuację dla wielu firm. Czy ona jest wystarczająca? No tutaj nie chciałabym wchodzić jakby w samą politykę. Powiem bardziej o tym, jakie głosy dochodzą do mnie od przedsiębiorców, z którymi współpracujemy. Wielu z nich twierdzi, że ta tarcza była wprowadzana trochę za wolno. Te pieniądze nie spływały tak szybko, jak powinny. Te wnioski nie były rozpoznawane tak szybko, jak być powinny. Tarcza, tarcze tak naprawdę, ponieważ teraz procedujemy czwartą tarczę już, są skomplikowane i trudne do zrozumienia dla zwykłego, dla, dla zwykłego przedsiębiorcy. Więc tu wymagało to bardzo dużo zaangażowania, żeby móc przejść przez te przepisy, żeby je zrozumieć. Z drugiej strony też niejednokrotnie przedsiębiorcy mówili, że nie mogą też doradzić się u osób, które de facto powinny się na tym znać, bo dzwoniąc do na przykład zusu czy Urzędu Pracy, te osoby też nie do końca wiedziały, jak mają z tymi przepisami sobie radzić, więc, więc uważam, że ta tarcza jest pomocą. Musimy mieć świadomość też tego, że, że państwo nie ma nieograniczonych środków, no i tutaj nie może jakby przekazać wszystkich możliwych swoich środków finansowych na wsparcie wszystkich firm, bo to jest po prostu niemożliwe i gdzieś trzeba jednak znaleźć złoty środek. Tym złotym środkiem w pewnym momencie była tarcza tak zwana finansowa, czyli subwencje, które spływały tak naprawdę w przeciągu kilku dni i to był największy zastrzyk. No tylko że ona też ruszyła z pewnym opóźnieniem. Dlatego dużo przedsiębiorców musiało na nowo jakoś spróbować sobie poradzić z tą sytuacją, kiedy jeszcze ta tarcza nie funkcjonowała. Oczywiście można powiedzieć, że, że tych środków mogłoby być więcej, że te środki mogłyby być inaczej rozłożone.
No ale to jakby nie jest już do końca pytanie, pytanie do mnie. Wiem też, że jeszcze duże firmy mają spore, spore tutaj problemy, ponieważ cały czas czekają na przykład na tą subwencję. Teraz dopiero Komisja Europejska wyraziła zgodę na, na, na taką formę pomocy, bo to jest jednak pomoc publiczna i czekają na te, na te środki. No ale proszę zobaczyć, mamy już koniec maja, a koronawirus przyszedł do nas tak naprawdę w, na początku marca, no już powiedzmy połowa, połowa marca, więc te firmy od praktycznie dwóch miesięcy w jakiś sposób muszą sobie radzić, a nie wszystkie otrzymały jeszcze wystarczającą pomoc, czy nawet tą pomoc, na którą oczekują, która została w jakiś sposób zadeklarowana. Więc no, rozumiem tutaj jakby problem tych przedsiębiorców. Ta tarcza też może nie być wystarczająca dla firm, które dostały całkowity zakaz prowadzenia działalności. Tak jak na przykład restauracje. Jeżeli restauracja miała, miała swoje obroty comiesięczne rzędu powiedzmy trzystu tysięcy złotych, a w, przez dwa miesiące nie zarobiła absolutnie nic i przez kolejny miesiąc pewnie też tak dużo nie zarobi jak poprzednio, no to proszę zobaczyć, po trzech miesiącach robi się już tutaj jakby deficyt na sześćset tysięcy. I firma taka otrzyma na przykład sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy, no to to nie jest jakby w zupełności wystarczające. Ona pokryje może część kosztów pracowników, może część kosztów stałych, ale absolutnie nie wszystkie, więc dużo firm stoi przed tym dylematem, co zrobić dalej, czy oni dalej są, mają płynność finansową i czy, czy chcą dalej prowadzić ten biznes, bo na dzień dzisiejszy nikt nie wie, jak do końca będzie to wyglądać i czy tych klientów będzie i czy te obroty wrócą.
Czy w związku z pandemią i lockdownem jakieś firmy ro-, zaczęły ogłaszać upadłość?
Do tej pory nie, dlatego że tarcza dwa zero wprowadziła, wprowadziła taką zmianę, która polega na zawieszeniu terminu do zgłoszenia wniosku o ogłoszenie upadłości. I ta tarcza była wprowadzona w, tak mniej więcej w połowie kwietnia, czyli, czyli po miesiącu jakby tego funkcjonowania. Przepisy o upadłości konsumenckiej mówią co do zasady, że jeżeli firma jest niewypłacalna, to ma trzydzieści dni na złożenie wniosku. To jest jakby jeden z warunków. I tutaj te trzydzieści dni nie minęło, terminy zostały zawieszone, dlatego te wnioski do sądu na chwilę obecną nie spłynęły, jeżeli chodzi o firmy, które ucierpiały na skutek koronawirusa. No niestety jakby to zawieszenie nie dotyczy firm, które już wcześniej miały problemy finansowe i nie mogły sobie do końca poradzić. Koronawirus tylko jakby no już był takim, powiem, gwoździem do trumny. Takie firmy powinny składać wnioski o ogłoszenie upadłości, bo ich to zawieszenie absolutnie nie, jakby nie obowiązuje. Nie ma też do końca statystyk, bo proszę mieć też na uwadze, że sądy też odczuły koronawirusa i też pracownicy pracowali zdalnie.
Sprawy były, wokandy były odwoływane i te sądy tak naprawdę też trochę się jakby zamroziły na te dwa miesiące. Teraz widzę, że już powoli ruszają. Sprawy upadłościowe restrukturyzacyjne na szczęście zostały zaliczone do spraw pilnych, więc jest szansa, że one ruszą troszeczkę szybciej, ale statystyk ani jakby konkretnych cyfr co do ilości firm, które z powodu koronawirusa ogłosiły upadłość, no na chwilę obecną nie będziemy mieć. Ja myślę, że w momencie, kiedy zostanie odwołany stan epidemii, wówczas firmy będą miały jakby czas na złożenie tych wniosków i wtedy będziemy widzieć, jak dużo jakby tych firm niestety nie przetrwało tego okresu.
Czy biorąc pod uwagę, że obecnie mamy stan odmrażanej gospodarki, czy można by rzec, że dla firm najgorsze już, już za nimi?
Chciałabym tak powiedzieć. Niestety obawiam się, że nie, dlatego że tak jak mówiłam wcześniej, zmieniły się, zmieniło się nasze życie. Mamy inne trochę nawyki, nie wychodzimy już tak często z domu. Jest dużo firm, które jednak bazuje na takim bezpośrednim kontakcie z klienta, z klientem, na chociażby tym handlu zagranicznym, czy, czy na przykład restauracji. No nie wychodzimy już tak często do tych restauracji. No i te firmy, one dopiero teraz się tak naprawdę mierzą i patrzą i liczą codzienny utarg, codzienny obrót, patrzą, jak to wygląda i obawiają się, że no to nie wróci do tej samej, do tej, tego samego poziomu, który był do tej pory. Jest to pewne przetasowanie na rynku i no z jednej strony, z jednej strony to nie jest dobrze, kiedy firmy upadają i kiedy, i kiedy muszą się mierzyć z takimi wyzwaniami. Z drugiej strony no to też daje szansę dla, dla tego, żeby rozwinąć biznes też w trochę innym kierunku. Jakby biznes się musi dostosować do sytuacji. Więc teraz trzeba się zastanowić, w jaki sposób można dany biznes jednak dostosować do tego, co się dzieje i spróbować go poprowadzić inaczej. Oczywiście mam świadomość, że nie każdy biznes będzie można poprowadzić inaczej, ale obawiam się, że chwilę jeszcze musimy poczekać na to, żeby móc powiedzieć, czy ostatecznie firma przetrwa, czy nie. Dlatego ten czas na zawieszenie wniosków o ogłoszenie upadłości jest o tyle ważny, że firmy mogą po prostu się rozejrzeć i zobaczyć, jak konsumenci reagują.
Problemy firm to także problemy pracowników. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Ja tracę pracę, staję się niewypłacalny, ponieważ mam określone kredyty, pożyczki, które muszę regulować. Jest, jest, nie potrafię ich spłacać, jestem niewypłacalny. W jaki sposób mogę ogłosić upadłość konsumencką?
Upadłość konsumencka to jest, ja zawsze mówię, że upadłość to jest ostateczność i że w pierwszej kolejności tutaj przede wszystkim trzeba się zastanowić, jakie mamy inne możliwości, policzyć, jakie mamy środki, jakie mamy dochody, jakie mamy wydatki i kredyty, spróbować przede wszystkim porozmawiać z wierzycielami, bo wbrew pozorom Tak naprawdę wszyscy jesteśmy w tej trudnej sytuacji i wszyscy doskonale wiemy, że, że musimy sobie nawzajem w jakiś sposób pomóc. I jeżeli wierzycielem jest na przykład bank, no to ja się spotykam z tym, że banki wolą próbować się dogadać, niż dojść do tej upadłości, bo upadłość dla nich nie jest jakby dobrym rozwiązaniem. Nie jest też dobrym rozwiązaniem dla państwa. Więc ja tutaj sugeruję przede wszystkim najpierw próbę polubownego jakby dogadania się z wierzycielami. Jeżeli nie będzie takiej możliwości, to w dalszej kolejności można jeszcze spróbować złożyć wniosek o układ konsumencki. To jest nowa instytucja wprowadzona w marcu. Taki układ jest przeprowadzany przed sądem, zwołuje się zgromadzenie wierzycieli, czyli wszyscy wierzyciele mają prawo jakby spotkać się razem, więc nie są to już takie negocjacje indywidualne. I wówczas wyrażają swoje zdanie, czy, czy zgodzą się na jakąś, powiedzmy, rozłożenie na raty, albo na obniżenie tego, tej wierzytelności, albo na odłożenie w czasie na jakiś okres, żeby dany konsument mógł jednak dojść, dojść do siebie, znaleźć inną pracę, znaleźć inne dochody. A ostatecznie, jeżeli już nie uda się z, tą, z tym układem, to wtedy upadłość konsumencka. I upadłość konsumencka została zmieniona na mocy przepisów, które weszły w życie w marcu, więc to taki trochę, powiedziałabym, zbieg okoliczności, ponieważ ustawodawca raczej nie planował, że w marcu będzie koronawirus, a jednocześnie wprowadził przepisy, które mają bardzo ułatwić tutaj osobom złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości, ponieważ do tej pory trudnością było to, że wnioski były oddalane na samym początku, dlatego że no nie wszystkie osoby jakby mogły otrzymać tą, tą upadłość, tak powiem to w, ogól, w ogólności. Teraz wnioski będą składane i rozpoznawane jakby od ręki. Te, ta, ogłoszona, ta upadłość będzie ogłoszona od razu i dopiero później sąd będzie się zastanawiał już przy ustaleniu planu spłaty, czy dana osoba i w jakim zakresie powinna spłacić, spłacić swoich wierzycieli. Jeżeli ktoś faktycznie ma coś za uszami, wówczas będzie musiał po prostu spłacić w większym zakresie albo, albo tej upadłości ostatecznie może nie otrzymać, tego umorzenia, bo samą upadłość otrzyma. Więc wniosek składa się na formularzu. Formularz jest dostępny na stronie ministerstwa, jest dość, dość łatwy do wypełnienia. Wymaga oczywiście wskazania podstawowych danych, następnie opisania swojego majątku oraz wskazania wierzycieli z kwotami i z terminami zapłaty. Krótkiego uzasadnienia, z czego wynika ta sytuacja i tutaj właśnie jakby koronawirus jest, jest tym uzasadnieniem, jeżeli dana osoba straciła pracę czy utraciła część zarobków, no to tutaj to jest jak najbardziej podstawa do tego, żeby tą upadłość ogłosić, a później doprowadzić do, do racjonalnego umorzenia zobowiązań w części bądź w całości.
Wzór, tak jak mówię, jest dostępny na stronie internetowej, można się z nim zapoznać. Jest też kilka stron, na których można poszukać poradników, jak wypełnić taki wniosek i, i jak najbardziej można taki wniosek złożyć, ale tak jak mówię od początku, to jest procedura, która pomimo, że rząd zakłada, że w nowej wersji przepisów ta procedura może trwać krótko, bo zakłada trzy do sześciu miesięcy, tak z mojej praktyki wynika, że niestety te upadłości konsumenckie trwają, trwają co najmniej rok do trzech lat. I w tym czasie osoba, która ogłosiła upadłość, jakby funkcjonuje i, i rozmawia z syndykiem, przekazuje swoje wynagrodzenie do syndyka, do masy upadłości. No i musi mieć świadomość tego, że no żyje w pewnym jakby rygorze tego postępowania i, i tutaj jest cały czas w tym kontakcie z syndykiem. Nie jest tak zupełnie jakby wolna, nie otrzymuje w pełni swojego wynagrodzenia, tylko musi się jakby godzić na to, że jest taka sytuacja. Z drugiej strony plusem tego rozwiązania jest to, że komornicy nie, nie zgłaszają się do osób, które ogłosiły upadłość, bo wówczas jakby te wszystkie postępowania zostają zawieszone, komornicy, komornicy przestają tutaj w jakiś sposób wysyłać zawiadomienia, zajmować rachunki, więc konsument nie musi odpowiadać na, na, na wiele listów, tylko tak naprawdę funkcjonuje i rozmawia z syndykiem. Więc dla osoby fizycznej jest to duże ułatwienie, ponieważ odpowiadanie na czasem, jeżeli ktoś ma dziesięciu, piętnastu wierzycieli, odpowiadanie na te wszystkie listy, kiedy nie zna się tej procedury, a komornik wysyła gruby list z wieloma dokumentami, no to może być przerażające. Dlatego ta upadłość też pomaga tutaj od takiej strony um, proceduralnej, bym powiedziała.
Czy w najbliższym czasie sądzi Pani, że będzie więcej tych wniosków o upadłość konsumencką w związku z ciężką sytuacją firm, przedsiębiorstw?
Sądzę, że tak, że jeżeli chodzi o zawieszenie tego terminu, to na chwilę jakby wstrzymało całą lawinę, ale niestety obawiam się, że tych, tych upadłości będzie, bo dużo firm niestety nie będzie w stanie wrócić do takiego normalnego funkcjonowania. To z jednej strony. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o upadłość konsumencką, no to tu już przed koronawirusem my się spodziewaliśmy, że tych wniosków o ogłoszenie upadłości będzie więcej, konsumenckiej. I ich jest więcej, dlatego że do tej pory dużo osób rezygnowało ze złożenia takiego wniosku, obawiając się właśnie, że nie uda im się ogłosić tej upadłości, bo przepisy były bardziej surowe. Na chwilę obecną jest dużo większy dostęp do tych upadłości, więc, więc ja już z tego względu, już, już w marcu, kiedy wchodziły te przepisy, jakby zakładałam, że tych upadłości będzie więcej, a dodatkowo ten cały koronawirus niestety tutaj jakby jest drugim aspektem, z powodu którego tych upadłości konsumenckich będzie więcej. Co do jeszcze osób fizycznych, to tutaj radzę zwrócić uwagę na to, co się dzieje, ponieważ ta tarcza cztery zero, która jest procedowana, ma też w zamyśle wprowadzić takie rozwiązanie jak wakacje kredytowe. I jeżeli ona zostanie uchwalona, to tutaj sugeruję osobom zorientować się, zorientować się, jakie są możliwości umo- nie umorzenia, przełożenia, przełożenia tych rat chyba o trzy miesiące, jeżeli ja dobrze się zorientowałam w projekcie, ponieważ takie trzy miesiące niepłacenia rat poza jakimś podstawowym ubezpieczeniem może stanowić rozwiązanie i może umożliwić taki oddech i czas na to, żeby poszukać innej pracy, czy żeby zwiększyć, zwiększyć w jakiś sposób te zarobki. Także ja trzymam mocno kciuki, żeby ta tarcza cztery zero w tym zakresie weszła, bo, bo to byłoby naprawdę duże ułatwienie dla konsumentów na ten czas.
Wspominała Pani wcześniej, jakie kroki powinien podjąć konsument, nim zdecyduje się na wnioskowanie o upadłość. A proszę powiedzieć, czy w momencie, kiedy zdecydujemy się na taki wniosek, to wystarczy pobrać ten wniosek właśnie ze strony ministerstwa, wypełnić, złożyć, czy jednak jesteśmy zobligowani do podjęcia określonych działań wobec naszych wierzycieli? Jak to przewiduje ustawa?
Jeżeli nie chcemy tutaj podejmować żadnych dyskusji z wierzycielami, to wystarczające absolutnie jest wypełnienie tego wniosku i dokonanie uiszczenia opłaty trzydziestu złotych jako opłaty sądowej. I wówczas jakby to już dalej ciąży ta cała procedura na sądzie bądź syndyku, żeby poinformować tych wierzycieli, że taka osoba ogłosiła upadłość. To ogłoszenie też znajduje się w monitorze sądowym i gospodarczym, więc podmioty mają jakby dostęp i wiedzę do takich, do takich informacji o tym, kto ogłosił upadłość. I później w toku postępowania oni zgłaszają swoje wierzytelności, więc jakby to jest poza konsument musi podać, musi podać dokładne dane wszystkich wierzycieli, to jest bardzo ważne, łącznie z adresem, z, najlepiej dołączyć też ewentualnie korespondencję, jakieś wezwania do zapłaty, tak żeby, żeby łatwo było sądowi czy, czy syndykowi tutaj ustalić tych wierzycieli. Ale jeżeli chodzi o samych konsumentów, to tak jak mówię, wniosek na formularzu trzydzieści złotych, można to złożyć do sądu i wówczas jakby już nie trzeba podejmować żadnych dodatkowych kroków związanych z kontaktem z wierzycielami.
Oczywiście, tak jak Pani wspomniała, jest to ostateczność. Jeżeli zdecydujemy się na upadłość konsumencką, no to musimy mieć stuprocentową pewność, że wykonaliśmy wszystkie kroki możliwe do tak zwanego porozumienia się właśnie z naszymi wierzycielami. Natomiast musimy też pamiętać o tym, że w sytuacji, kiedy wiemy, że już nic nie jest w stanie nam pomóc, mamy zawsze taką możliwość. No, o przyszłości w nieco ciemnych barwach miałem okazję porozmawiać z panią Magdaleną Biedrzycką z Salire Kancelaria Prawna. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkiego dobrego życzę.